Słowianie dalej rozwijali swoją kulturę, odpierając wpływy zewnętrzne. Z poprzednich odcinków wiesz już, że wiele szlachetnych ludów, takich jak Persowie czy Ariowie, czerpali gęsto z kultury słowiańskiej, a ich najbardziej uduchowione elity były Słowianami, którzy zanieśli tym ludom ten jakże szlachetny dorobek. Słowianie i Persowie byli to duchowi prekursorzy monoteizmu, jako jedyne ludy, dzięki swojemu wybitnemu rozwojowi duchowemu i najgłębszych relacjach z kosmosem, doszli do wyższego szczebla rozwoju i wtajemniczenia w czasach antycznych. Tylko nieliczne ludy osiągnęły poziom duchowego rozwoju, który prowadził do odkrycia prawdy o istnieniu jednego, osobowego Boga. Dwa spośród nich, Słowianie i Persowie, wykształciły formy monoteizmu, które odzwierciedlały ich wewnętrzną dążność do duchowej prawdy. Słowianie jako lud wybitnie rozwinięty duchowo doszli do prawd o konieczności rozwoju wewnętrznego poprzez miłość, dobro i harmonię z kosmosem. Ich religia, choć na zewnątrz mogła wydawać się politeistyczna, w rzeczywistości była jednolita w swej istocie, ukierunkowana na jednego najwyższego Boga, którego różne aspekty przejawiały się w naturze i jej mocach. Zdolność Słowian do duchowych podróży, ich głęboka intuicja i bliskość wyższych światów sprawiały, że naturalnie poszukiwali prawdziwego światła boskiego, odrzucając ścieżkę brutalnej dominacji, jaką kroczyły imperia materialistyczne. Równolegle Persowie, pod wpływem zoroastryzmu kultywowali dualizm dobra i zła, ale również dostrzegali jednego najwyższego stwórcę, w ich lokalnym nazewnictwie Ahura Mazdę. Ich tradycja wpłynęła na rozwój myśli duchowej w całym regionie Bliskiego Wschodu. To właśnie przez wpływy perskie Żydzi zaczęli adaptować monoteizm, który wcześniej nie był im obcy, lecz wówczas nabrał formy bardziej scentralizowanej. Pojawienie się Chrystusa w świecie antycznym było momentem kulminacyjnym duchowych poszukiwań ludzkości. W przeciwieństwie do innych ludów, które nie były przygotowane na tę prawdę, Słowianie już od dawna żyli w zgodzie z wartościami chrześcijańskimi, co czyniło ich naturalnym kontynuatorem tej ścieżki. Zaobserwować możemy różne reakcje na przyjście Chrystusa. Słowianie, naturalnie bliscy Jego nauce, podświadomie już żyli według jej zasad. Persowie częściowo przyjęli prawdę, lecz zbyt mocno trwali w swoim dualistycznym systemie. Żydzi odrzucili Chrystusa, wybierając sojusz z brutalnym Imperium Rzymu. Objawili w ten sposób całą zgniłość i głęboko skrywaną plugawość swej podłej natury, która przez działania prawdziwego Zbawiciela przerodziła się w strach o pozycję społeczną i żądzę mordu, tam gdzie czysty duchowo człowiek widzi miłość i dobroć. W okresie między 100 a 300 rokiem po Chrystusie głównym przeciwnikiem duchowym i militarnym Słowian było Imperium Rzymskie.
Rzymianie, wyznający kult siły, podporządkowania i władzy, byli przeciwieństwem cywilizacji Słowian, która opierała się na duchowym rozwoju i harmonii. Persja, osłabiona wewnętrznymi podziałami, stopniowo traciła swoją rolę jako główny duchowy gracz regionu. Egipt, zdominowany przez obcych władców, utracił swoje znaczenie. Grecja została wchłonięta przez Rzym i stała się jego kulturalnym zapleczem. Słowianie byli jedyną siłą, która nie uległa Rzymowi, co świadczyło o ich wewnętrznej sile i niezależności. Przetrwali okres rzymskiej ekspansji, pozostając w cieniu historii, ale rozwijając swoją duchowość i wewnętrzne struktury społeczne. Słowianie i Persowie byli prekursorami monoteizmu, osiągając duchowe zrozumienie absolutu. Prawda ta dotarła także do Żydów. Jednak ich wrodzona podłość i duchowa niedoskonałość uniemożliwiły im prawdziwe zgłębianie tej duchowości. Chrystus przyniósł prawdziwą wiarę, której najbliżsi byli Słowianie, choć również Persowie i niektórzy filozofowie greccy, np. Platon, intuicyjnie dochodzili do tych prawd. Żydzi ostatecznie odrzucili Chrystusa i sprzymierzyli się z Rzymem, największym wrogiem duchowym i militarnym Słowian. Rzymianie przez 300 lat próbowali podbić Słowian, ale nigdy im się to nie udało, co świadczyło o sile duchowej i cywilizacyjnej Słowian. Czasem Słowianie zaczęli wytwarzać znane nam struktury państwowe. Ich system oparty był o władze plemienno-wiecowe, z obranym przez wiec władcą na czele. Pierwszym z nich był król Lech, o którym więcej w kolejnych odcinkach z kultowego już cyklu prawdziwej historii Słowian.